Witam Państwa. Świat tylko pozornie jest racjonalny, ale kocha magiczne liczby, specjalne dni w roku, który w istocie jest szeregiem umownych liczb. I ten pozornie racjonalny świat kocha szczególnie okrągłe liczby. I to z tego powodu zajmujemy się oceną rządów Donalda Trumpa po stu dniach jego prezydentury. Ale nie pójdziemy tą szeroką autostradą łatwych cenzurek. Bo po pierwsze, każdą decyzję po, poprzedza planowanie. Czasem dłuższe, czasem krótsze. To krótkie nazywa się zamiarem. Planowanie z istoty rzeczy nie może trwać wiecznie i nie może rozważać wszystkich aspektów. Siłą rzeczy dlatego jest obarczone błędem, a nikt nie opracował algorytmu na obliczanie czasu niezbędnego do planowania. Zbyt krótko źle, za długo niedobrze. Decyzja ucina planowanie i zaczyna realizację. Donald Trump, o czym warto jest pamiętać, ma tylko czteroletnią kadencję na realizowanie tego, co zamierza. A więc siłą rzeczy nie ma za długiego czasu, czy nie miał za długiego czasu na planowanie. Po drugie, skutkiem każdej decyzji są rozłożone w czasie skutki. Są te skutki natychmiastowe, krótkoterminowe i długoterminowe. Skala czasu, czyli co jest krótko, a co długo, też jest zależna od tempa zmian, którym te, te realizacja się odbywa. A współczesny świat, jeśli idzie o tempo, strasznie przyspieszył. To, co kiedyś było łatwe do przewidzenia za lat dziesięć, dzisiaj wydaje się przewidywaniem wieczności. Decyzje Trumpa także tej regule podlegają. Zatem nie wszystkie okoliczności mające znaczenie zostały w procesie planowania przez Donalda Trumpa uwzględnione. To nie było możliwe. Te nieuwzględnione okoliczności powodują pozytywne i negatywne skutki. Decyzje radykalne, a te dominują w decyzjach Trumpa, naruszają zastany, czyli poprzedni porządek i przynoszą natychmiast więcej skutków negatywnych jak pozytywnych. To też jest rzecz obiektywna. Te negatywne z miejsca stają się powodem krytyki oponentów. Krytyka ta przesłania pozytywne skutki, których z oczywistych względów jest mniej i one dlatego są mniej widoczne. To obiektywny opis rzeczywistości, pozbawiony ocen decyzji podjętych przez Donalda Trumpa. Dotyczy to każdej decyzji podjętej w każdych warunkach.
Tym samym ocena decyzji Trumpa po stu dniach obarczona jest ryzykiem krytycyzmu i entuzjazmu w jednakowym stopniu. Szum informacyjny wywołany decyzjami nie pozwala dostrzec trendów zmian ani w stronę zgodną z zamierzeniami, ani w stronę przeciwną tym zamiarom. Jeżeli zaś idzie o diagnozę, to sytuacja U S A jest skutkiem błędnej oceny rzeczywistości i wynikającej stąd błędnej polityki U S A. W tych błędach U S A tkwi od kilku dekad. Z racji bezwładności nie da się usunąć skutków tych błędów w ciągu jednej prezydenckiej kadencji. To także oczywistość, niezależnie od tego, kto takie decyzje podejmuje. Nawet jeśli założyć, że diagnoza jest właściwa i że decyzje są właściwe, to układ sił globalnych, który ma swoją niezależną od U S A dynamikę, może uniemożliwić U S A realizację działań wynikających z decyzji podjętych przez Donalda Trumpa. W cybernetyce nazywa się to udziałem w światowej mocy sterowniczej. U S A w tym ujęciu nie jest krajem, który decyduje w każdej sferze sam o sobie. Układ sił globalnych, podział rozmaitych globalnych kompetencji sprawia, że to, co się dzieje w U S A, zależne jest od skomplikowanej struktury globalnych powiązań. Jedne z nich stawiają U S A w pozycji podmiotu sterującego sobą, a w innych czynią z U S A obiekt sterowany, sterowany z zewnątrz. Jak obliczyli cybernetycy, bilans tych sterowniczych mocy jest dla U S A niekorzystny. Zatem wojna handlowa, jaką Trump wytoczył światu, z tego punktu widzenia zakończy się klęską. Ale może się okazać, że ten punkt widzenia nie do końca jest prawdziwy, a U S A znajdzie w tej wojnie sojuszników i wyjdzie z tej wojny zwycięsko. Póki co U S A ma w licznych obszarach wręcz monopolistyczną przewagę. Amerykanie mają światową walutę. pięćdziesiąt procent obrotu odbywa się w dolarach. Mają oczywistą dominację w kosmosie oraz wielkie możliwości informatyczne. Mają także dostatecznie dużo kapitału który może transferować w dowolną dziedzinę nauki czy gospodarki, w której Amerykanie mogą bardzo szybko uzyskać przewagi. Nadto U S A ma gospodarkę elastyczną, zdolną do szybkiego reagowania. Jedynym poważnym konkurentem obecnie są Chiny, które jako jedyny globalny gracz może przeszkodzić Ameryce w odzyskaniu całkowitego prymatu i, i realizacji programu MAGA. Warto też zauważyć, że gospodarka amerykańska, korzystając z globalizacji, ponosi największe koszty jej utrzymania. Zatem zerwanie z filozofią globalnej gospodarki i przestawienie się na protekcjonizm być może spowoduje osłabienie amerykańskiej gospodarki, ale znacznie dotkliwsze może być osłabienie gospodarek innych krajów z Ameryką konkurujących. A zatem per saldo protekcjonizm będzie korzystniejszy dla U S A. Podsumowując ten wywód, poczekajmy, a zobaczymy. Dajmy sobie więcej jak sto dni na ocenę polityki Trumpa. Do usłyszenia.
Zakazane. Felietony. Zaprasza Krzysztof Chmielnik.